Cześć, witajcie już w kolejnym odcineczku Ma- przygody z Minecraft P E. Miałem powiedzieć w Minecraft, ale okej. Tu widać, już się dużo, dużo zmieniło. O Boże, ile się zmieniło i widać już, co mam tekstur pack. Tak, mam tekstur nowy. W ogóle te, te zbroje wygląda jakoś dziwnie. Nie wiem, nie wiem. Mm. Dzisiaj pokażę wam tekstury i kopiemy w dziurze i tak. Tak wygląda obsydian. What the fuck? Jest nowy portal. Portal, który wam już pokazywałem. Tekstury nowe, tak. Yy, pokażę wam później portal. Nie, nie pokazywałem wam. Już zapomniałem. Tutaj jest dziura. Yy, możecie pisać, co tu będzie. Oczywiście tu będą kratki na sześć. Będzie taka dotąd sala, i taka do sześć, tak? I taka, taka, no. Yy, a dzisiaj pokopiemy sobie trochę. Jeden żelazny mi poszedł już kilofik. Tutaj poszedł. To są tekstury, o, ludzik. Tu jest toilet. Wiecie, yy, kibel. Tu powinno być zara umywalka. Nie zara, tylko po prostu będzie ta umywalka kiedyś na pewno. <coughs> Przepraszam was, ale mam lekki kaszel. Tu jest wanna. Hop. I tak to na razie wygląda. Takie są tekstury. Zbroja skórzana, jeszcze nie wykorzystana. szesnaście złotych i tak, i tak dalej i tak dalej. Taki mechanizm żelaza był już. Mechanizm. I uwaga, teraz idziemy kopać. Wam pokażę. Mm. Y. Też pozdrawiam mojego najlepszego kolegę. Też nagrywa, ale ma jeden sub tylko ode mnie. Eee, Sebastian. Ły. Lapies, powiem tak o, o. Yy, jeśli to oglądasz, to musiałam mu dać suba, niestety.
Zapraszam na jego kanał, subskrybujcie go. Tak naprawdę to nie, ale możecie, bo ja tak nie za bardzo jestem przekonany, bo jest taki słaby trochę. Ale cicho, tego tematu już nie było. No dobra, to go subskrybujcie, dobra, nie, subskrybujcie go, okej, okej. No, to go subskrybujcie. Łąpieś Lapies, ale już wiecie jego nazwisko. Łąpieś, haha, X D. Ym, ym, jego, mojego kolegi najlepszego kanał jest w opisie, vxplay games jest w opisie pod spodem. Oczywiście nie zmuszam, ale wiesz, możesz zostawić łapkę w górę i subskrypcję. I to będzie wielką motywacją dla mnie, żebym nagrywał dalej. Diament! Diament! Dia, dia, diament! Pierwszy diament! Uhu. Uhu. Diament, diament, diament! Oh! Diament? Ile ich jest? Jezus Maria, diament! O, jeszcze złoto! O kurde, ale wypas. <coughs> No, przepraszam, znowu kaszel. Idę po żelazo kilo. Szybko, jak najszybciej. Moje pierwsze diamenty! Achievement get. A jeszcze nie. Jeszcze nie ma achievementa. O, kurde. Znaczy już nagrywa tam film, ale ja go na razie ma jedną subskrypcję ode mnie, bo ja go na razie subskrybuję. Oczywiście w komentarzach możecie pisać, czy grać na pokojowym, czy znaczy takim na norma, czyli bez potworków, czy z potworkami hard, normal lub niski, taki ledwo potworki, taki normalny, taki z, już trochę z potworkami, a hard to, że potworki hu, dużo, dużo. Mm. Żelazo, żelazo, szybko. Gdzie są patyki? Yy, patyki, patyki. Nie mam patyków! Albo jestem ślepy. Aaa, Patyk stworzyć. O, patyk. Wii. Ua, szybko. Achievement get. Diamond! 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 Wii. Czekajcie, bo chodzę na shifcie. Nie wiem dlaczego. W ogóle nie wiem, czy mnie słychać. Halo!
Wiecie, nie muszę, łapkę w górę. Subujcie mnie. Go też. Zapraszam też na kanał Bladerix, y, ty i na Kacpix Games. Y, trzy, właśnie te trzy kanały będą w opisie. V X Play Games, czyli mój najlepszy kolega z klasy, z klasy. I First Diamond! Oh yeah, bitch! Wow, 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 wow! Oh yeah! Mm. Diamentów! Alleluja! To się nazywa życie. I jeszcze tutaj dużo jest. Są ekstra tekstury. I tak, w opisie będzie podany kanał mojego najlepszego kolegi Bladexa i Kacpixa. Czyli pewnie Bladerix się nazywa za bardzo, nie wiem. V X Play Games to mój najlepszy kolega, ma na imię Kuba. A Kacpix to pewnie Kacper. Nie wiem, ale te właśnie trzy, trzy kanały będą w opisie. Więc zapraszam. Ja chowam te diamenty jak najszybciej, żebym ich nie stracił po prostu. I teraz tak, hop. Biorę to. Ale super diaksy. Na drugim odcinku, a wiecie, dużo się zmieniło, du- dużo w ogóle poza odcinkiem kopałem, nie wiecie nawet ile. Wow, nie wiecie ile. No trochę się nakopałem, no nie powiem, że nie, bo to będzie kłamstwo. Pycham co mogę. O, to mogę dirta. To są cztery skrzynki. Muszę właśnie nowe skrzynki zrobić. Gdzieś, nie wiem gdzie. Hmm. A, właśnie, jeszcze powtarzam. Napiszcie, co będzie tutaj. Ten, kto zgadnie, a ja mogę to nie wiem, na moim serwie dostają tysiąc złotych, tylko muszą mi podać nick. A jest teraz takie, jakbym miał milion słów, to o, milion osób mi by spełniło.
Artur, nie wiem, K pięć trzy, trzy pięć cztery, Kruk, bo taka jest jedna, ale to nie. No i będą mi też fajne, kudy. Zobaczę, ile jest w tym. osiem, okej. A ile w tym? Zero. Jest tak. osiem, da się? A, no tak. cztery. Tu dam. O, dziesięć i dziesięć tego akurat. Tu się przelewa. I tu. A potem tu. Potem tu. A potem do skrzyni. Hmm. Nie no, super, ekstra. Uwaga, zapowiadam live. Live, uwaga, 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 live, nie wiem kiedy będzie. Live w opisie będzie o której, kiedy i gdzie. Za bardzo też nie wiem. Ale live, live'a chyba nie będzie. Słuchajcie. Kacpix, jak mnie subskrybujesz, yy, to tak. Lub tam inni widzowie, którzy wiedzą, jak się robi yy, ten, ten. Tak jak się szuka te, te filmy, które chcę, na przykład dajmy, że Rezy. Yy, na przykład chcę wyszukać, yy, zagrajmy w Minecraft na modach, jak znacie Rezego, to fajnie. Zagrajmy w Minecraft na modach, to on tam robi te zdjęcia, jak się szuka, że jest napis zagrajmy w Minecraft na modach, jego twarz. Yy, myślę, że skumacie, o co chodzi. No. Kacpix lub inni widzowie lub Bladerix lub cztery to będzie tu, tu, hop, hop i hop. Y, właśnie, y, to z World of Bootleg, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Właśnie zadałem sobie teraz to pytanie, czy z World of Bootleg? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. I jeszcze raz, nie wiem. Nie wiem, czy ta seria już nie zaniknie na moim kanale. O właśnie, napiszcie mi, chyba że się później dowiem, jak się robi... Ekstra. Jak się robi ten Te playlisty czy coś. Żeby było, tak wiesz, że można było przewijać. Tak od razu, a nie, że tam szukać jakiegoś. Jak to się robi? Napiszcie mi proszę. Dobra, kończę ten odcinek z diamentami. O właśnie, piszcie mi, co mogę z ośmioma diamentami zrobić. Ja wiem, że tam klatę mogę, ale nie wiem. Jeszcze ja pomyślę i wy pomyślcie. O, I ja kończę ten odcinek. Myślę, że wam się spodobał. Oczywiście nie zmuszam, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, miły komentarz, napisać, co będzie tam w tej dziurze, co zrobić z ośmioma diamentami i czy włączyć na normal, hard lub y, niski lub pokojowy zostawić. Co będzie w tej dziurze, co zrobić z tymi diaksami, co i na jaki poziom dać. No, to trzymajcie się. Do zobaczenia, cześć! Zostaw subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. Trzymajcie się, cześć! Whee!